Witam serdecznie na wojnie, znowu biłem się sojuszem Smart Shot, więc już od samego dobierania wiedzieliśmy, że to będzie przegrana wojna, ale trzeba wykonać dobre ataki, no i czekać na otwarcie skrzynki. pięćdziesiąt siedem ataków do końca, do sześćdziesięciu pięciu przegrywamy o tysiąc punktów, więc tutaj nie ma już nic do głowy, nie ma co brać, tylko trzeba bić. Tu są wszystkie obrony, praktycznie jakieś klony, są Armandy, Astridy z Sablami, no są jakieś nautiki, hatorki, ale dwadzieścia trzy baby w bardzo dobrych obstawach, wszystkie mają forsysy praktycznie, także tak to się kręci. Dalej jestem w tym szpitalu, próbuję nagrywać z głosem, ale wiadomo, że ludzie tutaj chodzą, kręcą się, gdzieś tam rozmawiają, szorują krzesłami i tak dalej, więc nie wiem, jak to wyjdzie w praktyce w filmie, czy dobrze, czy źle. No i że jak będzie źle, no to kolejną wojnę, o ile to jeszcze będę, to zagram znowu bez głosu, samym dźwiękiem z gry. To dajcie mi znać w komentarzu. To tyle słowem wstępu. Mam nadzieję, że już niedługo mnie wypuszczą, no bo no jest znacząca poprawa. Dzięki tam za wszystkie miłe komentarze. Powrotu do zdrowia. E, dobra, lecimy z pierwszym atakiem. Pierwszy atak jest tylko z jedną kontrą. Jest to kontra w postaci Swift Puffa oraz mnóstwo fioletowych klocków. Jeśli miał dziewięć fioletowych klocków plus jakiś jeden chociażby klocek, to myślę, że tą babę ściągnę tym klockiem. Relius tylko w sumie po to, żeby Nautikę mm, przyblokować w generacji many. Niestety Tora bez oddziału, Tora oczywiście tylko po to, żeby zredukować życie tych minionów, które będą się pojawiały. Oddziały się zgadzają, tylko tutaj tak, tutaj byśmy chyba zmienili jeszcze tylko tutaj Tora i tutaj Relius i możemy atakować. <clears throat> Ogólnie jak oglądałem planszę od nas, moich sojuszników, no to jest jedna wielka tragedia, ale jakoś się to udawało powyciągać. No tutaj nie wiem, czy będzie taka możliwość, no ale spróbujemy, prawda?
<clears throat> Zamilkłem, bo tutaj ludzie przyszli po jakieś żarcie do lodówki. Dobra, spróbujmy od, odczarować tutaj karty. No udaje się odczarować, ale niestety bez, wiecie, bez fartów. Więc tu jest trochę problem. No ale okej, nie ma baby. Teraz tak, no muszę przewrócić swoje karty do, ży- do życia. Przydałby się Reliu, żeby zrobił mi dubla. Farta razy dwa. Ale czy tak zrobi? Nie zrobi, oczywiście, że nie zrobi. Ale póki Salimata nie uderzy drugi raz, to jeszcze mam szansę to ugrać. No i co? Przyszły mi w ogóle, jak widzimy, tu dużo fioletów, dużo fioletów jest, tylko teraz, żeby powstały mi te karty. Relius, proszę, no dawaj razy. Czemu u przeciwnika karty odpalają non stop razy dwa, a u mnie jeszcze ani, ani jednego nie było farta? Okej, jest fart. Akurat nie ten do końca, który jest potrzebny, bo był fart w postaci <laughs> Gastil. Ojejku. No zobaczmy, może tutaj jeszcze jest taka szansa, że może by, yy, wiecie, wskrzesił się ktokolwiek.
Okej, no wstał znowu Demilun. Tylko wiadomo, ja teraz nie mogę uderzać, no bo biłbym w kontratak. Chociaż uderzę, wiecie? Uderzę i poszukam zielonych klocków. Chętnie bym ten diament odpalił i wyczyścił planszę. No ale troszkę tutaj chcę też pozbierać. <clears throat> Ewentualnie na wskrzeszenie kart jakieś te, wiecie. Dobra, nie no, muszę go odpalić. Zostały dwie pasywne karty. Nie, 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 bo się zabiję na kontr-, kontrataku. Cały czas. O, w końcu fart na... O, pięknie. I o to właśnie chodziło. Właśnie dla takich momentów chciałem ten diament trzymać. Ale jest kolejny. I bardzo dobrze się stało, że diabeł odpaliła dwa razy. Już wam mówię dlaczego. Dlatego, że wypchnęła miniony kontratakujące od Zugę. I jest zwycięstwo. Kolejny atak, idziemy w takiego gościa. Tutaj znowu nie ma dla Marianki oddziału, więc chyba ją zaraz zmienię, żeby były wszystkie karty z oddziałami. No i jaki jest pomysł na tą walkę? No pomysł na tą walkę jest następujący. Możemy wziąć sobie tańce, bo nie ma tutaj barda. Są trzy zielone karty, no więc logiczne jest, że biorę trzy czerwone. W sumie Regin bije mocniej w zielone, więc Marianka już mi jest nie aż tak potrzebna. Kurde, może Azlara bym wziął. Mm, nie no, dobra, niech będzie może ta Skoria. I lecimy z atakiem. Znowu plansza na bogato, jeśli chodzi o kolor czerwony dominujący. No ale dobra, no spróbujmy znaleźć te zielone, te żółte. Jakieś się pojawiły. Okej, no żółtych już nie ma, ale są fiolety i będzie chyba szansa na kolejne fiolety.
I fioletów też już nie ma, ale co tu może się pojawić? Tam się może pojawić jeszcze fiolet. Kurczę, no będzie, tylko czy, czy zdąży? Chyba nie. Ale to nie jest aż takie straszne. Już wam mówię dlaczego. Dlatego, że może być tak, że karta z tańcem odpali razy dwa i w momencie, kiedy ona odpali, to zrobi... E, no odmieni wszystkie pozostałe karty. Zobaczmy, co się wydarzy. Ok. Odmieniła, tak jak mówię. I już tutaj szykujemy zaraz sobie gazelkę. E, tylko tak, kogo bijemy? No bijemy chyba, wydaje mi się, tego Reliusa. Ok, no i tutaj jest już walka wygrana. Gdyby nie było farta po mojej korzyści, to bym prawdopodobnie to przegrał, no ale fart był. E, nie, nie, wszystkie w sumie karty odpaliły na farcie, bo widziałem, że Pieprzna odpaliła i, i, i Skoria tak samo. Także tutaj za bardzo nie ma co mówić. No myślę, że fajnie doszedłem do tych klocków, których nie było na start, ale pojawiły się, ale jakby tryby zagrał na moją korzyść. Ok, kolejny atak idę w ten sposób. Czyli mam kontrę w postaci Odette i Gazeli na oczywiście Armanda i Bernadette. Yy, Satinem ściągam Hatorkę i Forsysa. No powinno to, myślę, siąść. Zobaczymy, jak będzie w praktyce. Jezus, ja oddałem dopiero dwa ataki. Byłem pewien, że ja oddałem już z pięć ataków. Okej, no świetny diament fioletowy, ale fioletowymi akurat tutaj nie będziemy grali. Aczkolwiek po niego i tak pójdę. Z tego względu, że sobie będę mógł przeczyścić planszę, jeśli będę sobie chciał mm, tak zażyczyć. I tak, i sobie pójdziemy tym, po ten diament. Tu się podniosą klocuszki. Okej. Yy, teraz tak. Chyba ten ruch zrobimy. I ten. I oby nie, wesz-, nie wszedł niebieski z dołu. Ok, nie wszedł. Gwyn ma niestety spowolnioną manę. Jeszcze jedną turę. Aha, dobra, on już nie będzie miał tej spowolnionej many, no bo wyczyścimy to oczywiście. Satin razy dwa. Forces chyba zdąży zginąć, ale zobaczymy.
Fajnie było dobić tego Reliusa, zanim on oczywiście odpali, dlatego idziemy w taki sposób. Dobra. Dlatego właśnie lubię Odette, bo ten taniec bije dosyć mocno. Widzieliście po tysiąc, po tysiąc ponad punktów. To są spore obrażenia. I one często wchodzą. Ok, no i teraz zwiększamy sobie już damage. I jest wygrana. <clears throat> Dobra, kolejny atak idzie w ten sposób. Dispel mam tylko w postaci w sumie Coli i Cao Cao. Mamy tutaj Chestera na wyciszenie i uniki Peregrina. Zobaczymy, jak tym razem to uda się zbić. Na razie znowu lipa. Ale, ale zobaczymy. Mamy tak, trzy, trzy, trzy. Dwa niebieskie i dwa i jeden. Hmm. Dobra, idziemy tak. Ajajaj. No mamy sześć na pewno niebieskich. I nawet się chyba udaje odpalić. Nie, nie uda się odpalić przed babą niestety. Mm, tylko to jest jeden szkopuł. Musi odpalić mi Nautika razy dwa. A odpaliła raz. No ale dobra, próbujemy zaraz drugi raz. Tylko nie wiem, czy nie pójdę po... Nie no dobra, idziemy najpierw po te niebieskie. Eee... Jezus, no te, w tej walce akurat zero farta, niestety. Kolejna ciężka plansza, no tym razem nie dopisało szczęście. A chciałem odpalić kolię, ale już nie żyje. Eee, no i co? No i po walce, tak? Jeszcze próbuję parę punktów urwać.
No i ty leczysz? Nie ma znaczenia. Dobra. Tutaj wiem, że fonem nie za bardzo powinienem iść, ale już mi się kończą kontry. No wiadomo, jak znajdę klocki dla Lokiego, to nie ma o czym gadać, a jeśli ich nie znajdę, to wiemy, jak się to skończy. Lecimy. Kolejny atak. No niestety, już się kontry kończą. Okej, no będziemy mieli Lokiego na pewno. Tak, na pewno. Tylko w jaki sposób po to iść? Myślę, że pójdziemy sobie... Kurczę, za dużo tego niebieskiego.
On, on mnie musi słuchać, ale on musi tutaj o dwa milimetry weź przesuń. Ale musi na swoim.
Dobra, myślę, że to będzie w porządku. Tu wiadomo, jeszcze muszę jakiś ruch zrobić taki, żeby sobie ten forsy zniknął w tej trzeciej turze. Ok, no i mamy tą babę skopiowaną. I to razy dwa, więc drugi raz uderzy, skopiowałem po prostu obraz. Astrid i Forces uniknęli zmiany w obraz, ale to nie przeszkadza. Nie wiem, czemu Astrid w sumie uniknęła, ale już sobie chyba z tym poradzimy za momencik. Bo pójdę sobie po, po Fona, który ją wyciszy i od razu zabije. Więc to jest po walce. Tym razem udało się. O, nawet nie, nie, nie trzeba. Ostatni atak już w takich warunkach trochę ciężkich, ale mam nadzieję, że jakoś się to uda uderzyć w miarę spokojnie. Skład, jak widzieliście, no Kajdan z Liksiu jako kontry na babę gdzieś tam. Znowu mamy diamencik nie w tym kolorze co trzeba, pięć klocków niebieskich, cztery żółte i no dobra, no idziemy w ten ruch. O, dwa diamenty zielone i diament fioletowy. I to byłby całkiem spoko ten diament fioletowy, gdyby nie fakt, że on mi odpali diamenty zielone.
Ja ci, ja ci dam tą Dole, tam tą doską jakby cielnie.
Hmm. Więc niestety, no muszę...
Dole, cielnie tam.
No idę w to combo, co zrobić.
A w lodówce od góry druga półka, żebyś mógł. Tam jest pasztet i kiełbasa.
Eee...
I kiełbasa.
Są niebieskie. Niestety przez Hathor, która się już załadowała. Nie no, ta walka to jest jakaś tragedia. Dobra, może uda się chociaż troszkę many wykraść. Udało się wykraść. Teraz tak, Timius i Popkit. Ale się odmienili. Przepięknie. Eee, no dobra, no to tutaj mamy już przegraną, niestety. Kluczowe karty się nie odmieniły. Jedynie co to jeszcze, no może uda się trochę zbić damage'u na, dla kolejnej postaci. Zobaczymy, czy, kogo mi Armand wyciszy. Ok, wyciszył mi Kaidana. Dobra, świetnie. To możemy uciekać. Ok, zaczekamy na zakończenie wojny. Niestety, tak jak myśleliśmy, jest oczywiście przegrana, ale to podsumowanie chciałem nagrać, bo, bo zaraz będzie skrzynka wojenna. Po wojnie zrobi nam się kilka miejsc, także jeśli ktoś jest zainteresowany, to, zainteresowany, to może wpaść do szeptu. Gwarantowana legendarna, gwarantowane dwie alfy. No i oprócz tego... O, oddział szkoleniowy, spoko, zawsze coś. Szkoda, że reset ten tylko symboli, bo tych to mam bardzo dużo. Małe kulki czerwone mnie bardzo też cieszą akurat, więc nie ma tragedii. Ok, zobaczmy tabelę. A jeśli chodzi o bicie mnie, to chyba spadłem mm, tak, cztery razy na dwa, nie, trzy razy na dwa razy i raz na raz, więc powiedzmy, że się jakoś tam to utrzymało. I standardowy wy-, wygląd nasz, jak e, bijemy się z sojuszem Smart Shot, tylko jedna osoba w top dziesięć, zawsze tak jest. Zwykle byłem to ja, ale tym razem jest to Anonymous. Także brawo chłopaku, to był komplet, pięć pełnych i mocna dobitka. E, no i tak to wygląda dalej.
Ja dopiero dwudzieste drugie miejsce, ale i tak ten wynik jest, myślę, całkiem, całkiem, całkiem. Eee, <clears throat> tak jak mówię, no zrobi się u nas kilka teraz miejsc. Musimy popracować nad re-, reorganizacją sojuszu. Eee, dzięki Kitana za wspólną grę, dzięki Mati za wspólną grę. Trzymajcie się i mam nadzieję, że kiedyś jeszcze nasze drogi się skrzyżują. Ehm, sojusze, do których trafią, na pewno zyskają świetnych graczy. Nie wiem, kto jeszcze odejdzie, ale chyba ktoś odejdzie, także zapraszam do siebie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.